Dzień dobry Państwu w kolejnym dniu. Zasiadamy na fotelu prezesa i jedziemy. Czekajcie, zaraz Wam powiem. 9:12 wyszło pauzy. Coś niesamowitego. Dobra, zbieram się stąd. Pakuję mandżur i spier... No właśnie. Kawka jest, coś do kawki też. I mamy rondo, proszę Państwa. Wyjechałem z tamtego parkingu, ale nic nie nagrywałem. Mamy rondo już w stronę Brna. U Czeszka. Cześka też już podłączyłem. Wjechałem na ten nowy parking. No taki dzikus, no ale dobra, no jest. No. Zresztą w Austrii. Czysty. Rozkłada może trochę miejsca. Tam, wiecie, no ile tam po drodze do Wiednia było parkingów? 2. Więc usprawnia to pewne rzeczy. Natomiast już jadę, słuchajcie, do Czech. Przyjadę Czechy, jadę do Polski, zatankuję oczywiście trochę fuel. Jak zatankuję fuel, to kierunek rozładunek do Mińska Mazowieckiego. Jutro rano zrzutka i ogień na tłoki do domu. <laughs> Taki mam plan. Czesiek doładowany i można jechać dalej. No dobra, Czesiek doładowany, nawigację nawet ustawiłem, ale 694 km pokazuje do celu, co jest kompletną bzdurą. Jest jakieś 620, to jest maks. Ale tam ona, to ta nawigacja, to wiecie. Nie można jej we wszystko wierzyć, bo jak wierzysz nawigacji, to nie dojedziesz. Trzeba brać poprawkę. I to grubą. Oj, grubo. Jak pojechał 694 km. Jak ja bym tak pojechał, jak ona chce, to mnie na firmie wykleli. <laughs> Ale i ja bym klął, bo ciśnie mnie przez jakieś krzaki, kurna. Dobra, nieważne. Dobrze, że już trochę doświadczenia jest i łeb na karku, bo inaczej to by była tragedia. No nic, witam was już w Czechach. Zobaczcie. Znaczy, ja widzę to pierwszy raz, taką jakby maszynę, która kruszy. Ale to ciekawie wygląda. Pierwszy raz coś takiego widzę.
To ciekawostka, ja nigdy czegoś takiego nie widziałem. No tu jest betonowa droga, nie jest asfaltowa, także no, takie coś to tak. No, to rozumiem, ale tamto to pierwszy raz na oczy widziałem. Nieźle. I proszę Państwa, jesteśmy w Polsce. Tam jest granica, a ja jadę tankować. Właśnie stałem jeszcze chwilę na tamtej stacji Uniwar, czy jak ona tam ma. Musiałem zrobić pauzę 45 minut, ale nie miałem co tam dla Was ponagrywać, więc wykręciłem pauzę, jadę jeszcze, podtankuję paliwa i jedziemy dalej w stronę Warszawy. No, taka sytuacja. O, tu bym się za daleko bym się tutaj rozpędził. Cyk, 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 cyk. I siup. Do dziupli. No panie, w ostatniej chwili. Dobra. Wracam. Jadę do domu. Znaczy się, kurde, do domu, co ja gadam. Wracam w stronę Warszawy. I słuchajcie, jeszcze jutro będę miał traskę małą do zrobienia. Po tym rozładunku moim jeszcze pojadę jedną rzecz rozładować. Ale się ogarnie. Może zobaczymy, czy coś tam nagram. Może jakąś małą wstawkę, bo będę jechał pierwszy raz tym Mercedesem z kamerami. Zobaczymy, co to jest warte. Nie wiem, czy coś będę nagrywał, czy nie, ale zobaczymy. Zobaczymy, co to jest. Przynajmniej ja zobaczę. Najwyżej zdam wam relację, jak mi się tym jechało. Tymczasem jedyneczka, wyboista droga. Trzeba zapiąć pasy, żeby głową sufitu nie rozwalić. A trochę do niego mam. <laughs> I ciśniemy. ITD tam podobno stoi i aktywnie tam działa. Zobaczymy. Mam nadzieję, że mnie tam nie ściągną. Nie chciałbym, no ale co, zobaczymy. Może jakoś to będzie. Wpuścisz Koimex, czy nie wpuścisz? Gdzie tam? Tu jeszcze stoi na pasie, człowieku. Tego to powinienem, kurwa, chyba strąbić. Pierdolę, wpisowicz. Wpis się zatrzymał zrobić, rozumiesz, kurwa? Na pasie rozpędowym. Kurwa, to trzeba być debilem dopiero. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w takim bonusowej części. Poczekajcie, wpis manualny, tak, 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 tak.
Tak. Jestem, słuchajcie, w trochę innym Mercedesie i chciałbym wam go pokazać. Ja już nie nagrywałem tej dalszej części trasy ze względu na to, że powrót do Polski był strasznie nudny. Autostrada, jedyneczka, później S8 i do rozładunku do Mińska. Rozładowałem dzisiaj rano, jestem w drugim Mercedesie, którym jadę na rozładunek, ale co ciekawego jest w tym Mercedesie, to już wam pokazuję. Nigdy nie jeździłem na kamerach, a tutaj te kamerki są. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczycie moją opinię na ten temat. Powiem wam, że pierwsze wrażenie to nawet całkiem dobrze to wygląda. No jest dzień, wiecie, no jest godzina 10:22, więc no za dnia to wam pokazuję. Tutaj ta kamerka jest, no więc większość ludzi to zna. Ja jestem tutaj pierwszy raz, ustawię sobie nawigację jeszcze do rozładunku. Tak to ogólnie wnętrze jest praktycznie takie same, inne ma skóry, a różni się tylko tymi kamerami, które są tutaj na szybach, tak? Znaczy na szybach, na tych słupkach tutaj. Tylko tym się to wszystko różni. A tak to jest jeden ciort. Pierwsze metry po drodze i powiem wam, że jest bardzo dziwnie, bo jak się przesiądzie z takich normalnych lusterek, jakby mam wrażenie, że kurde, nie mieszczę się w drodze, znaczy nie tyle co się nie mieszczę w drodze, ale ja mam przyzwyczajenie, że patrzę na chłodnie, na wszystko, na naczepę za szybę, a nie przed szybę. To jest bardzo dziwny efekt, ale obraz nawet jest bardzo płynny, nie klatkuje. Myślałem, że będzie bardziej może klatkowało czy coś, ale nie, jest naprawdę bardzo płynnie. Wydaje mi się, że nawet dobrze to wszystko wygląda. Zobaczymy, jak będzie. No, z cofaniem pod rampę na pewno będzie wyglądane przez okno. Nie dam rady cofnąć na tych kamerach, tak mi się wydaje. Ale może muszę przyzwyczaić w ogóle wzrok do tego wszystkiego. Powiem wam jeszcze jedną rzecz, że coś dziwnego, jeśli coś dziwnego takiego jest w uczuciu, jak ja jadę, że ja nie widzę tych kamerek tutaj, nie? Jak tutaj, no teraz wam to pokazuję, ale żebym ja to zobaczył, to muszę się mocno przychylić i zobaczyć. W momencie, kiedy się gdzieś będzie w wąskie miejsce wjeżdżało, no to widzisz, gdzie ci się lusterko kończy, tak? Tu masz za oknem i to lusterko widzisz. A tutaj już to trzeba dodatkowy ruch głową wykonać, żeby to zobaczyć. I chyba, że sobie wyznaczysz jakiś, wiesz, na punkt na tym. No nie wiem, generalnie jakby, no jest to już coś dziwnego. Do tego trzeba się na pewno przyzwyczaić. To jest kwestia przyzwyczajenia. Na pewno jeśli człowiek się przyzwyczai, to o wiele lepiej może to będzie, wiecie, wyglądało. Te odczucia będą całkowicie inne. Natomiast na taką chwilę obecną, kiedy dopiero co wsiadłem, pierwsze metry pokonuję, to jest naprawdę bardzo dziwne uczucie. I no coś dziwnego, coś nowego, jakby no <laughs> nic dziwnego. W ogóle coś ten Mercedes dziwnie chodzi.
Coś syczy? Nie wiem. Nie wiem, nie jeździłem tym samochodem, ciężko mi jest powiedzieć. Jadę tylko na rozładunek, jadę tylko rozładować do Błonia i spadam do domu. Ale naprawdę bardzo, no nie mogę się przyzwyczaić do tego, żeby patrzeć zamiast w lusterka <laughs> w te tablety tutaj. Bolcik, kuźwa, panie. Cię zdjął. <laughs> No, ale generalnie spoko. Nie wygląda, sam obraz nie wygląda źle. Myślałem, że wygląda to dużo gorzej. Nie wiem, jak wygląda to w nocy i nie wiem, czy one są kompletnie czyste, te obiektywy tam, bo widać, że ja widzę, że one są delikatnie przybrudzone. Może jeszcze jakby je wyczyścił, to one by wyglądały dużo lepiej. Nie wiem, nie wiem tego. Natomiast na chwilę obecną to jest tylko po prostu dziwne uczucie, jeśli chodzi o to patrzenie. No bo jak patrzę, no to nie patrzę tutaj w ten monitor, tylko patrzę za okno, żeby spojrzeć w lusterko. To jest mega dziwne. Jeszcze tego jakby, wiecie, no przez pierwsze metry ile zrobiłem? 3,4 kilometra. Przez te pierwsze metry jeszcze tego nie ogarnąłem. Ale spokojnie, to się ogarnie. Kurde, no. A ja byłem przeciwny, bardzo byłem przeciwny tym kamerom. Nie wiem, musiałbym dłużej pojeździć, żeby cokolwiek stwierdzić. A, tam nawet spoko to wygląda, kurde. Wyjeżdżając z tego. Ale znowu teraz widzicie, chciałem, znaczy tego, wy tego nie widzicie, ale ja chciałem znowu spojrzeć w lusterko, wyjeżdżając stąd i nie patrzyłem w ten tablet, tylko patrzyłem jakby za okno. W ogóle dużo więcej widać. Tutaj nie ma tego, jest wyeliminowany ten martwy punkt jakby za lusterkiem. Nie no, całkiem ciekawe to wygląda. No inaczej, po prostu inaczej to wygląda. No, tam lusterko, no całkiem dobrze to wygląda. Nie wiem, no musiałbym pojeździć, żeby coś więcej wam powiedzieć. Może więcej powiem, jak dojadę na rozładunek. 32 km teraz mam do niego. Z takich zmian pomiędzy tym, co ja mam, to jeszcze tutaj jest, jak widzicie, ten srebrny element na kierownicy. I jest obszyta tutaj skórą, nie? A u mnie tego nie ma. Tu jest skórzana kierownica. Dużo fajniejsza. No, trzeba by przełożyć, nie? <laughs> Przekręcić od kolegi. Dobra, z pierwszych jeszcze wrażeń. 14 km zrobiłem. Wjechałem na autostradę, teraz wjeżdżam na 92. Boję się zmieniać pasy, <laughs> naprawdę, uwierzcie mi. Z pierwszego wrażenia wyglądało ten obraz w miarę taki okej, nie? Ale jak się jedzie, to jest dużo mniej szczegółów niż w takim normalnym lustrze. Takie są moje wrażenia. Wydaje mi się, że te tablety to jest jeszcze temat do dopracowania. A Nie wiem, no może to jest kwestia też przyzwyczajenia, tak? Może to jest faktycznie to, że ja jeszcze nie jestem przyzwyczajony do tego, żeby jeździć z tymi kamerami i może wypowiadać się w tak krótkim czasie, no bo ja przejechałem dosłownie teraz 16 kilometrów tym samochodem. Natomiast wydaje mi się, że o wiele prościej jechałoby mi się znaczy jeździ mi się po prostu z lustrami. Nie wiem, lustro to lustro. W tym lustrze wszystko widać. Jest taka dobra widoczność tego wszystkiego. A tutaj no, nie jestem w stanie, w lustrze jestem w stanie, nie wiem, zobaczyć rejestrację auta, tak? Tutaj kompletnie <laughs> tego nie idzie zobaczyć, nie? A kurde, no to może zabrzmiało trochę krytycznie, chociaż nie chcę tutaj hejtować, bo mówię, jeszcze może faktycznie może trzeba było wyczyścić ten obiektyw, chociaż on nie jest jakiś turbo brudny, ale no nie jest to, co jak sobie to wyobrażałem. Znaczy, właśnie chyba tak sobie to wyobrażałem, że to nie jest jakoś tak do końca dobre. Jak stałem tam na tym parkingu, to jeszcze tak ten obraz w miarę wyglądał. W momencie, kiedy zaczynałem jechać, to no widać, że tam jadą samochody, jest kolorowy obraz, no jest spoko, tak? Ale nie czuć też tego, jak te samochody na przykład na sąsiednim pasie, jaką prędkością jadą, czy ktoś mnie wpuszcza, czy nie. I to tak jest mało, musiałbym się... To pewnie jest kwestia przyzwyczajenia. Mam nadzieję, że tak jest. Pewnie ktoś, kto jeździ z tymi kamerami, niech da znać. Czy też tak na początku miał takie wrażenia, że no coś jest nie tak, a później się do tego jakby przyzwyczaił, czy nadal jest coś denerwującego w tym wszystkim. Niech ktoś da znać po prostu. Jestem ciekaw, kto co na ten temat sądzi, bo ja jak jeszcze w tamtej kamerze, wydaje mi się, że tamten obraz w tamtej kamerze jest dużo lepszy niż w tej, co ja mam tutaj z tej strony. Nie wiem czemu. Chociaż musiałbym się może bliżej przysiąść. Nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia. No wydaje mi się ten obraz taki sobie, nie? Nie wiem, jak to widać tutaj u was na kamerze, ale wydaje mi się, że to jest jeszcze do dopracowania. Że to powinno być jeszcze trochę dopracowane. A to jest najnowszy Mercedes, nie? To jest Mercedes Actros L. Więc kamery powinny być dobre. Ja też nie chcę, żeby ktoś tutaj mnie odebrał, że ja to auto jakoś bardzo hejtuję i tak dalej, bo ja chyba nie jestem jakimś dobrym gościem do tego, do oceniania takich rzeczy.
Bo tak jak wam mówiłem wcześniej, jak odbierałem pierwszego swojego nowego Mercedesa, w sensie swojego, no przed moją przerwą, jak mi tam szef dawał auto przypisane do mnie i to był nowy, kompletnie nowy, no to ja się cieszyłem z tego faktu, że to będą lustra, a nie kamery i nawet się mnie pytał, czy ja chcę mieć lustra, nie? Ja mówię, że tak, że chcę mieć lustra, nie chcę tych kamer. I jakby byłem zawsze zwolennikiem tego. I może dlatego jestem też trochę tak krytycznie nastawiony i pod takim krytycznym okiem na to patrzę. Te pierwsze wrażenie na parkingu zrobiło na mnie to dobre, ale tak jakby w procesie użytkowania, już jak zrobiłem te kilka kilometrów, dostrzegam pewne takie niuanse, które gdzieś, a chcę jak najszybciej je dostrzec, żeby wam jak najwięcej powiedzieć, co ja na ten temat sądzę, ale to też nie bierzcie tego do siebie, nie? Jakby to nie jest wyznacznik tego, żebyście mieli kupić albo nie kupić z tego samochodu, czy tego Mercedesa, bo jakby nie chcę w ogóle w to ingerować, albo żebyście mieli negatywne nastawienie do tych kamer, bo nie, jakby to jest kwestia, podejrzewam, też gustu. Jeden woli to, drugi tamto i tyle. Natomiast to mi się o wiele lepiej na tą chwilę jeszcze jeździ z lustrami normalnymi. Coś, czego nie ma u mnie, to coś kwadratowego nad uchwytem. Nie wiem, co to jest. Jak ktoś wie, to niech da znać. I tutaj jest normalny szyberdach. To jest zajebista opcja. Jak się zatrzymam, to muszę to bardziej obadać. Tu tutaj kolega ma jeszcze inne radio. Ja mam jakieś firmy Prezydent, coś takiego. Nie wiem, ja tam w tych radiach się za bardzo nie znam, co jest lepsze, co gorsze. Tutaj kolega ma takie. Nie wiem, ale to chyba... A nie, to też jest Prezydent, tylko jakiś inny. O, widzicie? Też jest to logo Prezydent. No, myślałem, że to jest te Barry 2. Może to po prostu jest model. No, ale ma inne radio. Ja takiego nie mam. Mam takie zwykłe, jak miałem w tym pierwszym Mercedesie. Dobra, jestem w sumie na rozładunku, znaczy czekam na ten rozładunek, mają do mnie dzwonić, ale w międzyczasie opowiem Wam jeszcze takie jedno moje przemyślenie, dlaczego kamery do mnie trochę nie przemawiają. Po pierwsze, znaczy ja może jeśli jest inaczej, to może niech ktoś mnie poprawi, bo może faktycznie ja jeszcze się na tym nie znam, ale w momencie, kiedy jedziecie i macie normalne lustro, to na przykład jeśli chcecie zobaczyć coś, co jest dalej lub bliżej od samochodu, to po prostu regulujecie to swoją głową, wychylacie się bardziej i troszeczkę ten kąt widzenia w lustrze możecie sobie zmienić. To samo z tamtej strony. Lustra typu kamera, one wyświetlają jeden obrazek, tak jak teraz, w tym momencie. Gdybym miał tutaj lustro, To w momencie, kiedy bym tą głową ruszał na różne strony, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, to bym zmieniał sobie kąt widzenia po prostu. Czy się przybliżał, czy oddalał, to jakby ten kąt widzenia bym sobie mógł zmienić. Kamera jakby nie daje tej możliwości. W tym momencie, chyba że jest jakaś możliwość, nie wiem, może tutaj faktycznie jest coś, czym można regulować to widzenie, no ale w momencie, wiecie, no takiego szybkiej reakcji, w momencie szybkiej reakcji, no nie wiem, tu się coś nic nie zmienia. A dobra, takie klikanie, no to jest bardzo długo to trwa. Nie wiem, tu są jeszcze jakieś przyciski od czegoś. U mnie to jest zamykanie drzwi tutaj. Nie wiem, do czego to służy. No dobra, to jest otwieranie i zamykanie. Ok. Ale to nie wiem, co to jest. Do czego to ma służyć. Ok, nieważne. W każdym bądź razie, no na razie nie widzę tutaj takiego zastosowania. <clears throat> To jest podgrzewanie. Właśnie, podgrzewanie co tego obiektywu? Okej. W każdym bądź razie, no tutaj się wybiera tylko które lustro. Nie można sobie regulować, tak? Tym lustrem. Ale no to widzisz, no jak to jest, nie? Podczas jazdy to po prostu sobie głowę obracasz i masz, i widzisz, a tutaj jest statyczny taki obraz i no i to jest chyba trochę minus tego wszystkiego, tych kamer. Ogólnie no to ja wiecie, no widzę tutaj w tym lustrze wszystko to, co powinienem widzieć. Widzę, że tam stoją z tyłu jakieś butle gazowe. Widzę to wszystko, nie? Jakby to wszystko, że tu jest kostka położona, ale no jest to zdecydowanie inaczej niż to by było prawdziwe lustro. I ja wam źle powiedziałem, to nie jest MP, to nie jest Actros L najnowszy, to jest MP5, czyli są jeszcze nowsze, słyszałem, że kamery i podobno są trochę lepsze. Nie wiem tego, musiałbym to zobaczyć i potwierdzić wam w momencie, kiedy wsiadłbym do takiej ciężarówki. To jest zwykła MP5, to jest ten model, który ja miałem wcześniej z lustrami, bo teraz mam Actrosa L, też z lustrami, a ten jest jakby z kamerami. No, także taka różnica, no. Kolega ma szyberdach i tu ma taką roletę, a tu może sobie całkowicie zaciemnić, ale ma normalne okno, nie? Na świat i to na pewno fajnie, bo daje dużo światła. U mnie jest to zaciemnione i jest całkowicie inaczej. No to jest fajniejsza opcja, to jest fajniejsza opcja. Otwiera się. O matko, tu jeszcze możecie sobie otworzyć całkowicie. Widzicie, to jest...
No to jest fajniejsze niż to, co ja mam. Zdecydowanie. Dobra, udało mi się nawet podjechać pod rampę, ale niestety nie z pomocą lusterek, tylko musiałem wychylać gębę na zewnątrz. Zresztą no nie mogę się jakoś przyzwyczaić. To lustro w ogóle jest jakoś dziwnie ustawione. Czekajcie, da się to jakoś zmienić? Czyż to w tym lustrze to kompletnie nic nie widać? Nie wiem, czy to się da zmienić jakoś w ogóle, czy to w ogóle działa, czy nie działa. Dobra, ja tego nie będę zmieniał, to nie jest mój. Tam w tamtym też chuja widać. Dobra, to nie moje. Po prostu otwieracie okno i cofacie tak o, wychylacie się i jedziecie. Te lustra jakoś tak nie przemawiają do mnie. Nie hejtuję, ale nie przemawiają do mnie. Dobra, proszę Państwa, dojeżdżam właśnie do parkingu, gdzie zostawię tą ciężarówkę, bo już rozładowane, wszystko jest ok. Dojeżdżam na bazę. Natomiast tak szybko zreasumując, co na temat tych kamer. To jest kwestia, podejrzewam, przyzwyczajenia się, nauczenia się tej jazdy. One może nie są złe, nie? Tylko po prostu trzeba się z nimi zaprzyjaźnić. No, ja widziałem filmy Adriana Trackera Packera. No on sobie chwali jazdę z tymi kamerami. Nie można tutaj też jakby pisać o sąd, znaczy mówić o sądów tak wcześnie, nie? No co ja zrobiłem 70 km łącznie, więc nie przesadzajmy. Musiałbym, wiecie, z nimi dłużej pojeździć, poobcować. Na tak krótką chwilę nie chcę tutaj wydawać jakichś osądów. To, co wcześniej też mówiłem, no to dobra, no jest to dolne lusterko, które jest szerokokątne i ono dosyć szerokie jest, ale to jest i tak nic w porównaniu do tego, co wiecie, co można się wychylić, zobaczyć, przekręcić tą głową, no tak wiecie, trochę to inaczej wygląda w tych normalnych lustrach. Natomiast pewnie jak ktoś się do tego przyzwyczai, to tyle. To już będzie z tym jeździł i nie będzie mu to jakoś tam przeszkadzało, a ja jakoś tak mam, że wiecie, że jest jak jest. Także tak nie bierzcie tego mojego gadania za pewnik, bo to tylko moje gadanie. Lustra mogą być spoko dla jednych, dla drugich będą słabe. To tylko moja opinia, a bardziej pierwsze wrażenia.